Cześć, witajcie w pierwszym odcinku z nowej serii, w której będziemy grali w Diablo 3, tak właśnie. Już jest rok po premierze, nawet ponad rok po premierze, więc postanowiłem jednak, czemu nie, zagramy sobie w Diablo. Ta postać to nie, to ona nie, nieważne. To jest moja stara postać, próbowałem sobie, testowałem po prostu postacie, tutaj pochwalałem się na początek, tutaj mam wszystkie postacie moje, nie? Tutaj mamy mnicha 11 poziom, ksiądz Natanek, <laughs> piąty. Choć najdalej, znaczy całą grę przeszedłem nim. To jest szaman. Nim przeszedłem całą grę, lecz nieważne. 12 godzin, no tak, sama fabuła. Bez jakichś multiplayerów czy coś. I jeszcze grałem tym. Łowcą nagród, to jest mojego taty postać. Lecz nieważne. A my oczywiście gramy sobie od nowa. Przejdziemy całą grę na luzie. I tak najtrudniejsza rzecz, czyli wybór postaci, tak? Przejrzyjmy jeszcze raz. Barbarzyńca. Łowca demonów, mnich, szaman, czarownik. Ja chyba zagram sobie mnichem, lecz tutaj, o, tak, o, teraz jest fajnie. Bo albo barbarzyńcę by zagrał, bo tak, nim grałem, ona jest słaba, to albo ta, albo ta. Ale chyba spróbujemy tym mnichem może. Chyba że... Nie, no nie wiem, kogo by to wybrać sobie. Nie, spróbujemy zobaczyć to. Nazwijmy go ją, znaczy Asiulka, tak samo jak w Mass Effectie. I tylko tyle, co do tworzenia postaci jest. Dobra, tworzymy postać. Wow. No i wchodzimy w świat Diablo 3. Jak dawno w to grałem? No grałem rok po premierze. Znaczy grałem rok po premierze. Kupiłem sobie ją w dniu premiery, no i od tamtej pory, no przeszłem ją no, tam 12 godzin, jak widzieliście. A więcej, bo nie grałem tylko nim i na tym skończyła się moja gra. Nie jest jeszcze taka wspaniała jak dwójka, którą też nagram, może pewnie przejdę to lub Mass Effect nagram dwójkę, ale raczej jak przejdę to.
Bogowie istnieją we wszystkim.
Teraz się nic nie będę mówił, słuchajcie, co mówi nam trailer.
I widzę, jak wokół pojawiają się zwiastuny zmian. Wiatr niesie nienaturalny chłód. Mój lud zaś zaczyna się niepokoić. A teraz ogień pali sklepienie niebieskie. Muszę wypełnić wolę patriarchów. Jestem ich oczami, kiedy chcą patrzeć. Jestem ich pięścią, kiedy chcą uderzyć. Jestem ich pochodnią, kiedy chcą nieść światło prawdy. Wysłali mnie w miejsce, gdzie spadł niebiański ogień. Mój umysł jest czysty.
Tristram.
Uwolnię Tristram od umarłych, których ożywił ogień.
No jak widzicie tutaj pół przedstawienie pochodzenia naszej postaci, kim ona jest, znaczy nie było aż tak powiedziane, ale było powiedziane co ona robi w Tristram.
Wyczuwam strach i śmierć. Gwiazda jest blisko.
Gra działa płynnie z 30 klatek, witaj w dobrym Tristram, siemka. Tutaj mamy pana jakiegoś trupa, tylko zobaczę sobie jeszcze opcję. Patrzę, jak na monitorze 1920 na 1080. O teraz gro, teraz to dziękuję. Wcześniej nie pokazywał, o jest, o świetnie gro. Znaczy w drugim odcinku dopiero to przedstawię. Ale po prostu nie było tej opcji. Było tylko takie dotąd były. Od 800 dotąd. Dobra. Tak, wszystko jest wysokie, burżuazja, nie? Bawimy się, dobra. Tu mamy naszą mniszkę. Prawym też chodzę, lewym też, dobra. Czym się uderza? Lewym jest zwykły atak, prawym jest... Nie, prawym jest zwykły, a lewym jest specjalny. No, rzadko spotykane. Troszkę się ścina. Ej, zabiliśmy pierwszego, ale nie, ja chyba jednak przestawię sobie tę opcję na jakoś tak... Ja, super gro. Tylko jakoś tak sobie wysoka i niska, tak? Brawo, nie wiem kto to wymyślił. Powinno być jakieś, nie wiem, średnia przynajmniej, czy coś takiego, albo jakieś, nie wiem, wysoka, bardzo wysoka. O, podjaraliśmy gościa. Dobra, widzicie, to nasza mniszka atakuje serię pojedynczych ciosów, tak? Tu mamy taką jakby manę, tylko to jest siła duchowa, nie mana, się nazywa u niej akurat. Cześć, kapitanie Rumfordzie. Pogadam z tobą.
Równowaga tej krainy została zachwiana przez spadającą gwiazdę. Chcę ją znaleźć.
Spadła na starą katedrę. Przeżyła tylko jedna osoba, Lea.
Lea.
Porozmawiaj z nią.
Kapitanie Rumford, idzie tu więcej zmarłych.
Dobra, tylko...
Nie możemy otworzyć bramy, dopóki ich nie przepędzimy.
Dobra, pomożemy wam, ziomki. A, pięknie.
Jest ich więcej!
Gdzie? Tutaj, a tutaj idzie. To jakiś gościu kadłubek się w ogóle czołgał. Trzeba ich jak najwięcej zabić samemu, bo wtedy jak więcej expa. No widzicie?
Nigdy nie widziałem nikogo, kto walczy tak jak ty.
Dzięki.
Straże! Otworzyć bramę!
Ej, punkt kontrolny.
Leę znajdziesz w gospodzie pod zarżniętym cielakiem.
Dobra, idziemy do tego cielaka. Tu widzimy trupa jakiegoś. Całe Tristram jest pochłonięte jakby tym atakiem czy coś. Tu mamy, co tu mamy? Tu mamy, o, tu jest mój totem. Widzicie, tu te wszystkie rzeczy odblokowałem. Totem sobie stworzymy nowy, ale to nie może nie teraz. To kiedy nie stworzymy ten totem? Tutaj dziś chyba była taka... Nie, też tej skrzynki nie ma. Tu mamy handlarza.
A tutaj można, dobra, nieważne, tu na razie nic nie będziemy tworzyć, tu mamy portal. Tu jest
Nawet nie waż się pomagać naszemu burmistrzowi z wozem. Mój brat zginął, broniąc miasta.
patyczki.
Niedaleko jest miejsce, gdzie można powalczyć z innymi bohaterami. Chcesz spróbować? Aha, mamy taką zasadę, nie gadamy o tym. <laughs>
Aha. A, patrzcie, czyli była jakaś aktualizacja. Ponieważ kiedy ja grałem, nie było takiego gościa w ogóle, który by coś takiego robił. Dobra, wbijamy do gospody. Cześć. Cześć, Lea.
Tyś Lea? Rumford powiedział, że przeżyłaś upadek gwiazdy.
Tyś Leo?
Tak, ale mój wujek Descartes spadł w głąb starej katedry.
Tekart.
Chciałam go szukać, ale umarli zaczęli ożywać.
Tęskniłem.
Przybyłam tu, żeby zebrać zbrojnych, ale... Uwaga! Rany się przemieniają!
Ale zbroi się wikszą.
Droga przede mną jest wyraźniejsza.
Combo.
To mi wykańcza interes.
Jakiego boosta dostałem, widzieliście? Jest awans. Test, zaczynamy. Pierwszy minus gry, czyli coś takiego jak drzewko umiejętności. Nie ma takiego jak drzewko umiejętności, wybieramy tu, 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 tu chcemy, tylko mamy umiejętności już wybrane i na tym poziomie możemy dawać rzeczy. Bierzemy to. I po prostu nie ma czegoś takiego, widzicie, tutaj na... Ale tylko dwie umiejętności są jakieś tam dodatkowe. Jakieś, nie wiem, widzicie, na 19 poziomie, na 14, 4 i 9. A to są pasywne, jeszcze do tego można runy dokładać. A, i to są upgrade'y, tak jakby tej umiejętności. A nie, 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 to nie są upgrade'y. To są dodatkowe, tak? A, czy nie, czy jednak to nie są. Tu się dostaje. Tylko do tego kładzie się runy. O, widzicie, tutaj runy są dostępne od 6 poziomu. To potem... Jej.
Umarli nas zaleją, jeśli czegoś nie zrobimy.
Odeślę ich na wieczny spoczynek. Wybawię twoje miasto.
Dziękuję. Porozmawiaj z kapitanem Rumfordem przy bramie. On powie ci, co trzeba zrobić.
Dobra, chodźmy do tego pokoju Lei. Zobaczymy, co tutaj w nim ciekawego jest. Książka Lei.
Jesteśmy oblężeni od 6 dni.
Tyle expa, tyle wygrać.
Wujek Descartes nadal się nie znalazł.
Mogę przeczytać?
Kapitan Rumford i reszta tracą nadzieję.
Nie mogę.
Staram się ich podtrzymać na duchu, ale jeśli pomoc nie nadejdzie szybko...
Tu już chyba nic nie ma. To wchodzimy. Nadejdzie, nie bój się.
Witaj w gospodzie pod zarżniętym cielakiem.
A, potki. Witam, witam. Dobra, wychodzimy, idziemy do kapitana Rumforda. I teraz tak postanowiłem, że jednak... O, dom Kaina. Że nagram sobie to Diablo. Żeby były 3 serie na kanale, bo teraz jest Don't Starve, Mass Effect, które mocno ciśniemy, a także teraz Diablo. No, Don't Starve to jest taka dodatkowa, a
Nareszcie dotarliśmy do starej katedry w Tristram.
w pierwszej kolejności jest po prostu Mass Effect, potem jest Diablo, a na końcu taką
To tutaj Diablo, władca grozy, po raz pierwszy zdeprawował gatunek ludzki.
dodatkową jest Don't Starve.
Wreszcie znajdę odpowiedzi, których szukam.
Lea obawia się o moje bezpieczeństwo, ale właśnie tutaj są informacje, które pomogą pokonać ostatnich władców płonących piekieł.
Jeszcze powiem takie, no, teraz macie się spytać, skąd mam tyle hajsu, ponieważ tu hajs idzie, jest trochę inny sposób, że ten hajs nie jest tak, że na postać, tylko po prostu jest hajs konta całego. No i właśnie ten hajs mam, no, z tych wszystkich postaci. Dlatego, no, już wiecie, o co chodzi. Wiecie, te wszystkie tutaj odkrycia, te wszystkie, to wiesz, to się jakoś tam, wiecie, odkrywało. A ja po prostu to mam. I nawet jeszcze gdzieś, o, tu jest skrytka. Patrzcie, ile fantów. Ile rzeczy mam w skrytce, widzicie? Chciałem kostur. Mogę to zrobić? Zobaczymy, co to daje. Tu mam te runy, takie subtelne esencje. Do tworzenia się ich używa. A tutaj widzicie, mam jakieś hełmy, różne takie tandety. Po prostu zatrzymałem sobie, że jak będę jakieś jeszcze grał, to mogę ich użyć w każdej chwili. Może użyjemy tych rzeczy, ale nie wiem. Weźmy to. Jak?
Zastanów się.
Dobra, nie wiem, o co ci chodzi z tym rzeczą. Masz i idziemy. Idziemy do Rumforda. Tak widzicie ten miecz, który ona ma, ona go ma, ale nie używać, będzie nawalała z pięści tych ziomków. To jest tylko taka jakby ozdóbka, która daje nam te statystyki, które tutaj widzicie. Więc bez sensu. A nie, jednak wyjęła, patrzcie.
Pomogę wam w walce z żywymi tu.
Podziwiam.
Ja nie...
Tu pominąłem przez przypadek, przepraszam.
Wierzę ci. Uderz na plugawe matki i ich królową. One rzygają tymi monstrami.
Bleh.
Atakują barykady!
Dobra, idę od tej ziomki. O, tu jest taka matka chyba, tak.
Tam jest jedna z plugawych matek. W ruinach przy drodze jest ich więcej.
Tunika. Jej, mamy już tunikę. Nowa wiedza.
Ja, Deckard Cain, spędziłem wiele lat podróżując i pisząc o dziwnych stworzeniach zamieszkujących nasz świat. Ale wciąż wzdraga mną widok plugawych matek. Są tym, co pozostało z dwórek królowej Asylii, które zostały zamordowane i zdeprawowane przez nikczemną magię. Żywią się teraz trupami i
Dobra, zamknij się. Nie chcę mnie cię słuchać, ponieważ wolę gadać coś do was, a nie słuchać tego ziomka. Znaczy, nie ziomka, tylko Deka i Dekaina. A mamy już tarczę, żeby się łatwo bronić. A także mieczyk i zbroj, to szatę czy coś. O, co tu jest? Jest piwnica. Ale chodźmy tam, zabijemy tą matkę. Jak Chuck Norris. Patrzcie, bam. Kamasze to budki, tak? Dzięki. A mamy już buty. To ci buty ukradł. Jasne, włazimy do piwnicy, zobaczymy, co tutaj jest. Mogę znieść te szczury? Nie mogę. W dwójce się dało je zgnieść.
Krótki miecz. Yeah.
Za mało siły duchowej.
A, siły duchowej nie masz. Siła duchowa jest odnawiana za pomocą... Jak się nazywa? Za pomocą, no, po prostu moich uderzeń tych podstawowych. Dobra. Jest hajs jakiś tutaj, może? Jest hajs, beczka. A to walnę łapę to teraz pięścią. Dobra, jest tutaj coś? Nie ma żadnych fantów, więc wychodzimy z tej piwnicy. A jeszcze beczka jedna. Dziękuję bardzo. I wychodzimy. Chodźmy teraz tutaj. Poeksplorujemy sobie na początek, żeby dostać dużo expa. Ja wiem, że zużyłem teraz skilla na jakiegoś potworka zwykłego. Mogę to zniszczyć? Czy coś wypadnie z tego, czy nie? Nic nie wypadło. Nowy rekord, zniszczenie obiektów 6, wow. Marzyłem o takim achievemencie. Dobra, o tu jest ognisko, może tutaj ktoś będzie, kogo mogę zabić. O, tutaj ktoś wyszedł. Ach. To kopnięcie jest, ktoś mi pisze na Skype'ie, jest całkiem spoczko. Znaczy, nie zobaczę co pisze.
Nie mam dość siły duchowej.
O, te ziomki. Ej, ładne kombo oprowadziliśmy na niego. Chodźmy tutaj, zobaczmy, co tutaj nas czeka. Nie, tylko taki kikut taki wystający. Takie tutaj widzicie. Dobra, nieważne. No nie pisz do mnie. Nie wiem, kto to pisze, ale niech nie pisze do mnie ta osoba. Taka sama tuniczka, tak? A pęknięta. Ciekawe, co tu jest pęknięta, jak to jest szata zwykła. Jakby to była kolczuga, to rozumiem, że jest pęknięta i minus tam jeszcze tego. A nie jakaś zwykła szata. No nic, nieważne, tam ktoś jest. A to jest ta matka.
Potrzebuję siły duchowej.
Daj hajs. Fajnie tą postacią się gra. Ja mało grałem, jak widzieliście tam w moich postaciach mało grałem. Tu, nie, tu. Chodźmy tutaj najpierw. Ja znowu zmarnowałem ten wyskok na... A czy skilla na jakąś głupią beczkę, tak, spoko. Cześć. Wychodzą stąd ziomki jakieś. Dobra. Tutaj już chyba nic nie ma, bo nic nie widzę przynajmniej. Tego udajemy się ścieżką w stronę upadłej... Nie, to jest zadanie. Starszych ruin się udajemy, tak. Tam widzimy jakieś bramy do piekieł. Czy coś. Idzie matka.
Nie ma już tych plugawych stworzeń.
Ach.
Miasto powinno być bezpieczne, przynajmniej przez jakiś czas.
A, dostaliśmy premię za zabicie trzech plugawych matek. No to... O, patrzcie. Lepszy przedmiot. O. Coś ich dużo tutaj się zrobiło. No. Jak na początek, no to nas to całkiem dobrze radzi. Choć właściwie wszystkie pewnie się dobrze radzą. Ciekawe jak potem będzie się sprawować. Mam nadzieję, że też tak samo dobrze jak teraz. Jak no na początku. Dobra. Jest tutaj coś? Nic nie ma. To idziemy tam. Ha, ha, ha. Mam coś, a mam ten toporek chyba. Nie, rękawice. No daj. Tu mam spodenki. Dziękuję. Tu jest smacznego.
Ruiny starego Tristram. Cień Diablo wciąż unosi się nad tym miejscem.
Dobra. Teraz musimy znaleźć tego bossa tutaj. Plugawą matkę z tych ruin, a królową tych matek. Musimy znaleźć, zabić i będzie spoko. Jest tutaj coś, jest martwy. Temu już korpus nie odpadł, już nas nie atakował dalej. Odpuścił sobie ziomek. O, tu jest coś fajnego, schodzimy. Może jakieś fanty będą fajne, czy nie? Czy... O nie, jakiś boss. O nie, nie, nie. Jego zabić, jego zabić, jego. Nie. Zabij go, zabij go, zabij go, zabij go. O właśnie, dobrze. To jest taki... Zaraz powiem, o co chodzi z tym. Tylko zabiję ich. Bo to jest taki ziomek, który pojawia się w różnych miejscach na mapie. Różnie, nie ma takiego swojego miejsca, tylko byle gdzie się pojawia, nie? I on ucieka i jak ucieka, zostawia złoto ze sobą. Widzicie, to jest tylko trasy ze złota. Ale jak go się zabije, można jakieś właśnie fajne rzeczy z niego wydropić. Ale on po jakimś czasie otwiera teleport i ucieka, więc trzeba to być szybkim. Akurat. Widzicie, tutaj fajne rzeczy nam dał. Nam jakiś paseczek. Dał nam topór. Lepszy czy nie? Nie, ten akurat słabszy, ale będą pieniądze za sprzedaż chociaż. Oj, sztylecik. To jest szybszy chyba. A nic, wezmę sobie to. A mogę dwa? A patrzcie, mogę dwa. No to będę dwoma walczył. O, i potka, i rękawice. Rękawice tak mam już, więc nie potrzebuję kolejnych. Choć wezmę, zawsze będzie jakiś gold dodatkowy, jeszcze coś tu nie ma. Więc opłacało się wchodzić do takich miejsc. Polecam, znaczy ja lubię ugam exploring w grach tego typu. A więc czemu nie?
Uszkodzona pałka. Dzięki. Tam jest jakiś ziomuś duży. Tam jest ta matka. Dobra, teraz tak, z buta wjeżdżam. Serio? Z jednego skilla padła? No nie wierzę, no. Oj, oj, oj. Mam łuk. Gdzieś gdzie jest ten łuk? Jest, tutaj jest łuk. A ja nie mogę łuków używać, tak? Nie mogę, niestety. Tam dalej to jest portal, ale ja jeszcze sobie zbadam to wszystko. Może tutaj coś znajdziemy jeszcze fajnego. Ale mi się tam to opłacało się pójść do tego miejsca. Fajnie, czy znaleźliśmy. I tego goblinka mamy. A czy zabiliśmy? Nie mamy, bo już on, bo go już nie ma. Kości. O, exp będzie. O, tutaj będzie combo. Dobra, zabiliśmy wszystkich. Możemy już iść stąd sobie. Zobaczmy mapkę. Wszystko zabiliśmy. Ojej, oj, zawala się. O, gnijące drewno. Kasa z drewna. Logic. No nic. Nie będę narzekał. Udajmy się do teleportu i zakończmy ten pierwszy odcinek Diablo. Tam mamy jakieś przejście, a to już będzie kolejny odcinek. Idźmy, chodźmy tutaj. Nowe turysty. O, powiedzmy jak z kapitanem.
Dziękuję za pomoc. Możesz przemówić Lei do rozsądku? Nie chcę zrezygnować z ratowania wujka.
I nie powinna. Pomogę jej go odnaleźć.
No właśnie, pomożemy jego odnaleźć. A to zostawię. Tylko chciałem cię zobaczyć na rzecz. Wykuj broń. Mogę coś fajnego? Czy nie mogę? A to chyba właśnie używa jakichś tych dzit, czy coś, czy jakichś takich dużych pałek. Innych tego typu rzeczy. Ulokowalam się coś stąd może? Może, czy nie? Co chyba właśnie na wyższe levele. Nie ma nic takiego fajnego. Żeby można na przykład to sprzedać i dostać hajs. Tak ładnie. O, ten kostium będzie na nas fajny. No nic. To już koniec odcinka, albo to już koniec odcinek. Chodźmy gdzieś tutaj koło naszego tego. I tak, dzięki za oglądanie. Mam nadzieję, że gra Diablo 3 wam się podobała. Jak już wam już obejrzała ją, że zachęcam do oglądania tak samo jej u mnie, ponieważ u każdego jest inaczej. To tak, trzymajcie się, cześć, do kolejnego odcinka z Lola, tego Don't Starve'a, Mass Effect, a także Diablo 3 przede wszystkim. Yo!